Sytuacja wygląda następująco, że nasz napastnik e, okazał się nietechnicznym człowiekiem, czyli nie będzie z nami boksował, nie będzie skakał, nie będzie punktował. Postanowił pochylić głowę w dół, żeby przypadkiem nie zebrać, czoło do przodu i za uderzeniami. Zobacz, tam cokolwiek może przejść. On nie celuje, on nie patrzy, żeby uderzyć punktowo, żeby pyknąć, tak? Nie, <laughs> no nie, moi drodzy, nie jest to proste do obrony. Spójrzcie, jeżeli idzie taki cep, staram się wejść pod rękę. Zobacz, pod tego cepa albo pod pierwszego, no ale pod pierwszego zazwyczaj nie dasz rady, więc musisz się wstroić w to. Zobacz, czyli musisz iść pod albo tu i pod, czyli musisz zrobić, zobacz, ta, nie możesz, nie możesz się odsuwać. Zobacz, jak ja zacznę odchodzić do tyłu, to kiedyś mnie w końcu dogoni. Powoli, mistrz Jarosławie. I drugi cep, hop, widzisz? Musisz wejść pod pachę. Tu, jak masz kontakt i kontrolę, wystarczy, że popatrz, lekko wejdziesz i złapiesz kontrolę. Zobaczcie, tu kontrola jest na tyle, że można napastnika podnieść i kontrolować. Spójrzcie, czyli raz, dwa, idę pod pachę, zobaczcie, tu. I w tym momencie mogę zajść za plecy i wykonać technikę.